Siemano, siemano, z tej strony GabviX, a to jest nowy odcinek z gry Plants versus Zombies. Ale jak widzicie, nie jedynki, ale dwójki. Tak, zaczęli, zaczynamy może, może zaczynamy, jak będziecie chcieli dalej, nową serię z Plants versus Zombies dwa. Ta gierka jest dłuższa od jedynki i na pewno trudniejsza. Więc okej, zaczynamy. Mamy tego grosik, groszka naszego ulubionego. Dobra, mamy postawionego. Leci nam słoneczko z góry, dobra. Czekajcie, ja muszę to ściszyć. Hop, ściszajmy tą gierkę, dobra. Mamy słoneczko, nam spadło. Mm. Mamy kolejne, sadzimy. Jeszcze, jeszcze troszeczkę muszę to ściszyć. Dobra. Przyspieszmy sobie. Nie no, ja to muszę, nie wiem, jak ja to muszę ściszać. Dobra. Mamy kolejny. Okej, jak na, jak na razie się zapowiada gites. Yy, dobra. I ostatnia fala. To już będzie nam dupiało. Op. Dobra. Okej. Okej, dobra. I odblokowaliśmy naszego ulubionego słoneczniczka. Mamy to. Dobra. Gdzie co? W tym odcinku chciałbym samouczek chyba skończyć. Tak. Samouczek bym chciał przynajmniej skończyć. W tym odcinku. W tym odcinku, dobra, słonecznik. Na dwa rządki. A w sumie nie, dobra. Tu, tu możemy tylko na przykład na jeden rządek zrobić, bo dostajemy teraz, zauważyłem, że po pięćdziesiąt. A w plans, a w jedynce dostawaliśmy po dwadzieścia pięć. No, dobra. Czyli widać, że jest już jakaś zmiana. Ale chyba dwa zrobimy sobie. Dobra, grosz, groszki już będą nadupiać. No dobra, jak na razie gierka się bardzo fajnie zapowiada, naprawdę. Ja, ja już widzę, nie, że to będzie coś. Że to będzie gra. Naprawdę. Już widzę, że, to, że ta gra ma potencjał wielki. Ale ja już to widzę z góry. Z góry mówię, że ta gierka będzie miała potencjał. Mm. Dobra. Mamy trzy groszki. W sensie trzy razy trzy to dziewięć. Mamy dziewięć groszków. No. I pokonane. Dobra. Mamy orzeszka. Dobra. Mamy orzeszka. Super. Walnut. Okej, mamy orzecha. Orzecha. Tak, orzecha. Dobra, mamy orzecha. Okej, z pachołkami są nadal. Okej, żyją. Yy, więc sadzimy znowu słoneczniki. Zaczynamy tak, o. Tak jak zawsze. Ale czekaj. Dobra, działa, jest. Okej. Dobra, z, z góry mnie to ratuje.
Bo ja nigdy nie lubiłem tego przeciągać, a chyba w plancach jedynce się nie, tego nie dało zrobić, żeby się, trzeba było ciągle przeciągać, jak się nie mylę. A tutaj wystarczy, że sobie kliknę i to bardzo mi ułatwia. No, no totalnie. Tak mi to ułatwia. Yy, orzech. Zablokujmy go. No, kolejne słoneczko. Dobra. Hop. Yy, to, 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 to. Hop i walnut. Dobra. Wiedziałem. No w sumie jak na, jak na razie gierka, nie dość, że mi się w stylu graficznym podoba, to fajnie się totalnie zapowiada, nie? Widać, że obstawiam, że będzie tu więcej roślinek. Nie? A, dwa. Hmm. Jak wyjdzie trójka, to będziemy nawalać w trójkę, nie? Powiem tak. Dobra. Nie mamy łopaty? Nie, dobra. Może łopatę dostaniemy w późniejszej fazie. Bo coś mi się przypom-, bo coś mi, jak dobrze pamiętam, to ten. W jedynce dostawaliśmy tą łopatę w późniejszej fazie gry. Więc łopatę chyba potem dostaniemy. Lub bądź może będziemy bez łopaty. Dobra. No nadupiajcie już te orzechy. Dobra. Hop, lecimy. Potato! Jest! Mamy potato! Potato mine. Mój ulubiony. Siema. Ja, a jakby ktoś pytał, już z góry mówię, że to jest gierka mobilna i nie znajdziecie tej gierki na przykład na Steamie. Tak, to jest gierka mobilna, więc jak będziecie chcieli poradnik, żebym zrobił na przykład jak zainstalować, to no, to wam zrobię poradniczek. Jak zainstalować plan, jak zainstalować Plantsy dwójkę na komputerze. Dobra, tu już sobie ustawiam te, potato, nie potato, tylko te groszki. Ja! Nigdy mnie nie zawiodłeś, kumplu. Dobra, nadupiać. Nadupiać. Dobra, zedną. Hop. Potato mine. Groszek. Dobra, i tu, i tu ich zatrzymamy. No. Tak naprawdę na tym polega, na tym polegają plancy. No. Dobra, załatwione. I jaka ta roślinka? Co to jest? Kaba... Aha, katapusta! Dobra. Yy, katapulta, okej. Dobra, katapust, katapulta. Okej, mamy, mamy. Okej, podoba mi. A to, to... Nie pamiętam, co to było. Chyba, że tego nawet, chyba, że tego nie było. To nie wiem. Ale nie przypominam sobie takiego czegoś z jedynki. Nie przypominam sobie.
Dobra, farmi. Hop. Dajmy to. To. Jezu, gdzie ja to postawiłem? Gdzie ja to postawiłem? Ja cię... Czy ktoś mi powie, co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Dobra, żeby to było, żeby to ładnie wyrównało się. Zrobimy to tak. Dobra. No cichaj! O, dziękuję. Thank you. Dobra. A czy muzyka się wyciszyła? Czekajcie, bo chyba muzykę wyciszyłem. Chyba, chyba muzykę wyciszyłem. Nie, dobra. Jezu, tu jest muzyka. Ta, ja muzykę przecież wyciszyłem. Dobra. Okej, tak zostawmy ustawienia. Większe obroty. Czy ja byłem ślepy? Czy ja tego nie widziałem? Czy co? Ja tego nie widziałem, czy, ja, czy dopiero teraz to się pojawiło? Dobra, nie wiem. Ale dostaliśmy sos, o, bar, sos ostry. Dobra, gadaj sobie. Taco. Masz taco? Zjadaj taco. No jedz. Dobra. Nie wiem, co ty tam gadasz. Przyleciał wóz kosmiczny. <laughs> Dobra. I co to? Zombos! Dobra, mam zombosa. Okej. Cofamy się w czasie, co się dzieje? Y wytyfy. Pustynia, co jest? Co się dzieje? Mam listka. Co się dzieje? Widzowie, wy to widzicie? A ten to co to? Jezu! Dobra, nie, ta gierka ma potencjał wielki. Ta gierka ma taki potencjał. Nie, ja już to z góry widzę. Ta gierka ma wciul potencjał. Ja to tak widzę. Nie, ja już to widzę, nie? Totalnie. Ta gierka będzie miała wciul potencjał. A co się stanie, jak dam nas... Wow! Trzy słoneczka mi da. Dobra, mogliście słyszeć karetkę teraz, ale nie powinniście. Ej, Jezu! Ty, nie zauważyłem, że oni idą.
Aha, dobra, na każdego to rzuca wtedy to. Dajmy sobie na to. Nie chcę, żeby to się traciło, więc wiecie. Chyba. Nie wiem. Zróbmy sobie obronę. Aha, dobra. To się zapomniałem, że to tak długo się przeładowuje. Dobra. Ciekawi mnie, co się stanie, jak na potato to dam. Potato wyrasta i daje dwa inne potato. No dobra. Hop. Dawać, nadupiać. Ej, aha, on mi słoneczka, on mi słoneczka zabiera. No dobra, załatwieni. S. Co to jest? Nie wiem. Ej, widzowie, za chwilę będę. W sumie zrobię cięcie chwilkę. Dobra, widzowie, dzisiaj to będzie na tyle, więc ja chyba będę kończył już ten odcinek. Samouczek chyba będziemy kontynuować w następnym odcinku. Więc ja się z wami żegnam i nara!